Siema, ten oto film nagrywam z pytaniem do was. Czy moglibyście mi pomóc z y, zainstalowaniem spolszczenia do G T A cztery? Tak, niedawno pobrałem tą grę z torrentów, no i chcę sobie zainstalować spolszczenie, bo w ogóle gra jest w jakimś języku, którego nie rozumiem. No i zobaczcie, jak to wygląda. Tu mam spolszczenie. No i chcę zainstalować i, i po prostu gry mi nie chce wykryć. Gdzieś przed chwilą czytałem, że to przez to, że gra jest zipowana, czy jakoś tak. Nie ma, nie wiem nic na ten temat. Oczywiście cały czas szukam, wujek Google pracuje. Ale jakby ktoś z was wiedział coś na ten temat, to proszę o kontakt ze mną. Z góry dziękuję.